Okej. Cześć wszystkim. Dzisiaj mam zrobić zdjęcie Daniela. Zdjęcie Daniela. Jak my to zrobimy w ogóle? Jak się robi zdjęcie? To będą jaja. Podążać tą ścieżką? Nie, ale nie mam mu robić zdjęcia takiego, że mu strzela w głowę. Chyba. Gdzie my tego Daniela znajdziemy? Gdzieś jest na nie niedaleko tego schroniska, tak? Można byłoby polować. Ciekawe, co to za ślad jest. To są dziki, czy co? To jest ta ścieżka, która jest tam pokazana. To nas nie interesuje. Sarna mnie też nie interesuje. Dobrze rozumiem, to my mamy znaleźć Daniela. Gdzie jest Daniel? O, Daniel. Znalazłem bobki Daniela. Tak, gdzie jest ten niebieski ślad? Bo te są zupełnie wszystkie inne. Da się tu Co ja zagwizdałem? Tak, X-em gwizdam. No to jest ciekawe.
Gdzie były te bopy? Bopy są tutaj. Nie zostawił więcej innych śladów? Trochę tam bieganie jest. Mi się tu przejść do tego miejsca. 50 parę metrów. Nic mi nie robi ta sarna. Moglibyśmy zapolować przynajmniej. Tylko Daniela przy okazji może zaliczę, nie wiem, zobaczę. Ślad Daniela? O. To blisko tutaj. Dość konkretnie. Dziesiąta, szósta, między szóstą a dziesiątą one bytują, tak? A my mamy godzinę, czy to gdzieś widać? 13. <clears throat> Czyli co, najlepiej byłoby pospać, tak? Następnego dnia miałbym spać? To może być ciekawe. <clears throat> To musiał pójść do tej chaty, zobaczyć, przespać się. 10, między 6 a 10, tak? Okej, budzimy się wtedy nad ranem. Godzinę piątą. Piątą? Ile? 5:39. To deszczyk. Dalej się zastanawiam, jak ja wykonam zdjęcie temu jeleniowi. Czy bardziej Danielowi. Może tu coś jest takiego. Są lornetki. To się będzie można pobawić, ale to nas nie interesuje w tej chwili.
Teraz zobaczyłem sobie swój ostatni odcinek w trakcie montażu, to też tam zwracam lepiej uwagę na wszelkie napisy, bo w trakcie rozgrywki to jakoś tak słabo ja patrzę na te napisy, które wyskakują. Nie wszystkie doczytam, albo nie wszystkie prawidłowo przeczytam. I tak widziałem, że nie mam biegać, bo hałasuję za dużo. Nie mam przez zarośle się przebijać jakoś za dużo też, bo też hałasuję. Czy te Daniele się tu zjawią o tej godzinie? Tych śladów tu nie ma. Ja się pobawię w komandosa i sobie chyba poleżę tutaj, zobaczymy, czy to w ogóle cokolwiek ma jakiś wpływ. Zwierzaki, przybyłem na spotkanie, a was nie ma. Halo, halo. Nie wiem, kogo ja udaję w tej chwili. Okej, trochę postałem sobie, tak stwierdziłem, że to chyba bez sensu, bo przejrzałem, że te wabiki to w ogóle nie są na Daniele. Muszę sprawdzić, jak to z tym wygląda. Wabiki, wabiki dźwiękowe. Grzechotka. 6000 to kosztuje. To nie jest taka prosta sprawa. Ja mam 4600. To wygląda na 6006. A który będzie na Daniela? Tu jest coś o Danielu napisane. Daniel? Dokładnie. Najpierw, żeby podejść do tej misji, to ja muszę zarobić. A te są na te takie jakieś... Tylko jak tam sobie pogwizdałem, to te lisy tam się zjawiły, tak? A to jest na co? Jelenie jakieś takie... Woła sarny. Oj, to tak nie jest tak prosto. Jak kwestia robienia zdjęcia?
No kurczę, ja muszę popolować najpierw, aby zarobić. A dopiero później mogę sobie podejść do tematu chyba. No chyba, że gdzieś zobaczę Daniela. Będzie to faktycznie Daniel i go czegoś przy okazji bez wabienia znajdziemy, uda nam się zaliczyć tę misję, ale tak to. Wydaje mi się, że to nie będzie takie hop. Takie rzeczy w DLC-ku. Ciekawe, czy warto. A to mam jakby w magazynie. Magazyn to jest to, co ja mam przy sobie, czy mam jakąś szafkę, tak? Wygląda. I to mam jakiś ekwipunek, który mogę mieć. To jest przy mnie, a to jest w szafce. Dobrze. Lewa strona szafka, a to jest chyba to, co ja mam przy sobie. Okej, to zaczynamy coś rozumieć. To jest tak, ja muszę zarobić w takim razie. Postrzelać trochę do zwierzątek. Ale nie wiem, jaka kwestia tej lornetki. Nie, sorry, nie lornetki, tylko aparatu. Teraz tak, jeżeli tam było bardzo dużo saren, to możemy zapolować na sarnę. Ja się gdzieś tam ustawię. Teraz tak, które narzędzie było, w który wabik narzędzie? Narzędzie, wabik. Ten jest na sarnę, tak? Pod kontrolem ja kucam. A prędzej naciskałem Z-kę. No, się czegoś zaczynam uczyć i odkrywać. Teraz tak, tutaj znaczek ten po prawej stronie przy kompasie. Wszystkie wabiki są identyczne, ale tutaj trzeba popatrzeć, który jak wygląda. Wabik na sarny to będzie który? Jest najbardziej zbliżony. Okej, trzeba zapolować. Ja potrzebuję trochę kasy, bo myślę, że bez tego wabika na Daniela to cienko będzie, żeby go gdzieś wywołać. Znaczy niby one tu żerują. I teraz kwestia jak z tym całym aparatem. Czy wystarczy, że sobie lornetką będę obserwował, czy jednak muszę gdzieś, czy gdzieś muszę załatwić ten aparat.
Poczekamy sobie na sarnę, jest godzina 6:42, ona tutaj do tego czasu niby żeruje. Ona poszła w drugą, czy... Nie wiem, ja jej nie zauważyłem. Zauważyła mnie? Biegnie kłusem, tak. Uciekła. Ewidentnie. W tą stronę? No mam w końcu to trafione zwierzę. Jakoś dziwnie padło. Gdzie ja trafiłem? W kręgosłup, czy co to było? Kręgi piersiowe. 100% strzału, czyli powinienem trochę niżej celować. Trochę mi zajmie zbieranie tej kasy.
Standardowo dziękuję za oglądanie, łapki w górę i za subskrypcję. Na razie.